Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SuperTerra, a oto już trzeci odcinek z naszej serii Zagrajmy w Megamana Xtreme na hard mode. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z Morph Morphem. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z Morph Morphem, który był najtrudniejszym Maverickiem, przynajmniej z tego co sam pamiętam w Megamanie X2. Dlatego teraz będziemy mieli dosyć duże problemy, by go pokonać. No i tak i nie, ponieważ z jednej strony został ulepszony, ponieważ jest o wiele szybszy moim zdaniem. Z drugiej strony jest troszeczkę łatwiejszy do pokonania, przynajmniej z naszymi ulepszeniami, ponieważ zadaje o wiele mniejsze obrażenia. Dlatego ja teraz się tutaj wespę po tej ścianie, zdobędę życie i przy okazji heart container. Ogólnie, żeby zrobić to w Megamanie X2 trzeba troszeczkę się bardziej postarać, ale jak widzicie teraz tak naprawdę zapomniałem o tym powiedzieć, że duża ilość sekretów, jakie znajdziemy teraz, będzie takimi mini spoilerami do sekretów w Megamanie X2, ponieważ będą się znajdowały przynajmniej większość sekretów w tych samych miejscach. Jeżeli chodzi o kapsuły, to nie jestem pewien, a jeżeli chodzi o to miejsce, to możemy je tak naprawdę jeszcze bardziej skrócić, robiąc ten jeden konkretny skok. Tutaj sprawdzić chciałem tylko, czy nie było nagrody. I tak samo na hard mode powracają nasi kochani minibossowie. Jak dobrze pamiętacie, w tym poziomie było ich aż dwóch. Dlatego teraz się zajmiemy pierwszy z nim, czyli z podstawowym robakiem. Drugi to był ten robak, który potrafił jeszcze przy okazji atakować nas atakami z dystansu. Jak widzicie, dosyć słaba RNG mi się trafiło i nie jestem pewien, czy teraz... Nie, teraz odpaliłem drugą formę tego bossa, a nie robaka. Co prawda nie zadaje mi on dużych obrażeń, ale też warto pamiętać, że jestem ulepszony maksymalnie. No i niestety mieliśmy też tutaj słabe RNG strasznie, dlatego ten robak powrócił. Raz mi się udało mieć, tak naprawdę miałem tylko jedno podejście do tego poziomu i przy drugim minibossie udało mi się przyfarcić, dzięki czemu mogłem pokonać tego bossa od razu. Teraz mam nadzieję, że uda mi się dokończyć tego bossa raz na dobrze. Jak widzicie, ten boss ma strasznie dziwnego hitboxa, nawet sam nie jestem teraz pewien, czy powinienem bardziej w brzuch, czy w głowę strzelać. Muszę przyznać, że jest to dla mnie do tej chwili dużą zagadką. I tak zaobserwowałem, że lepiej bić tego robaka po prostu nie z maksymalnego charge shota, tylko z charge shota pierwszego poziomu, ponieważ jego czas ładowania, a jego czas znikania się mniej więcej synchronizują, dzięki czemu możemy ogólnie zadać więcej ciosów. Jak widzicie, tutaj mamy też te robaki, które mogą przyjąć kontrolę nad naszym umysłem, ale zauważyłem, że tylko konkretne, takie latające nie mogą tego zrobić. I tak samo jak możecie też zauważyć, w przeciwieństwie do Mega Mana X2, tutaj nie ma żadnego przejścia do X-Huntera. Tak samo ogólnie cała część poziomu przy tej drabinie została zmieniona.
No i tutaj też mamy to przejście góra-dół. Ogólnie też warto wspomnieć, że tak jak w Mega Manie X te kolce by nas zabiło od razu, oczywiście Mega Manie X2, tak samo tutaj dostaniemy tylko małe obrażenia. Co jest bardzo, bardzo miłym ułatwieniem rozgrywki, ponieważ te kolce są dosyć gęsto rozmieszczone w tym miejscu. Ogólnie teraz spróbuję, żeby jeden robak na mnie wskoczył. Jak widzicie, wszystko działa tak jak wcześniej, tylko że nie możemy od niego uciec się ruszając na boki, a jedynie spamując guziki. Sprawdzałem, nie chciałem mi w ogóle uciec, jak używałem normalnych ataków. Dopiero kiedy użyłem zwyczajnie guzików, to zaczął mi, to wiecie, zszedł mi z głowy. Oczywiście trik z drabiną cały czas działa, tylko się coś nie mogę wpasować. Przyznam, że wcześniej jakoś mi się udało wejść na drabinę z nim na głowie. No trudno. Tym razem się mi nie udało wam tego zaprezentować na odcinku. I teraz przechodzimy do drugiego sobie minibossa. Oczywiście nie możemy naładować naszego X-Bustera, ponieważ mamy za niski poziom. I jeżeli chodzi o sekrety w tym poziomie, to by było tak naprawdę na tyle w tym odcinku, ponieważ jest jeszcze jeden sekret z kapsułą, który się zdobywa tak samo jak w Mega Manie X2, ale mogę wam, mi się wydaje, już to zdradzić, że potrzebna jest do tego jeszcze broń Willgatora, dlatego jesteśmy w słabej sytuacji, jeżeli chodzi o możliwość zdobycia tego sekretu. Przepraszam. No plusem tego jest zdecydowanie to, że będziemy mogli ten sekret zdobyć w innym odcinku, a dzisiaj nie będę musiał się martwić spolszczeniami, ponieważ nie będzie cutscenek. Ogólnie jak będziemy stali w tym miejscu, to ten boss nas dosięgnie, albo nie, jak podejdziemy troszeczkę bliżej, to wtedy ten jego wyższy granat nas dosięgnie swoją eksplozją, ale w przeciwnym wypadku nie ma żadnego problemu. No i teraz przechodzimy do tego bossa, który wzbudził we mnie bardzo mieszane uczucia, ale jestem pewien, jestem raczej ciekaw, jak się to okaże tym razem, ponieważ po pierwsze jest bardzo szybki, jest niewiarygodnie szybki. Jak widzicie, z porównaniu w tym, co było w Mega Manie X2, to jest naprawdę bardzo szybki. I nie tylko kokon, sam sobie boss też jest o wiele szybszy. Natomiast teraz, kiedy wiem, czego się spodziewać, to już idzie mi ta walka oczywiście o wiele lepiej. Jak widzicie, ten kokon jest też mniejszą ilość czasu nieśmiertelny, co idzie oczywiście na plus, jeżeli chcę mu zadać wysokie obrażenia. No i teraz powinienem go już wykończyć i w przeciwieństwie do otwarcia się górnej części areny, od razu po prostu wykluty z kokona Morph Morph nas atakuje. Tak samo jak zresztą widzicie, jego promień działa troszeczkę inaczej, ponieważ jest samonamierzający w przeciwieństwie do tego do Mega Mana X2, który był prosty, ale wyznaczył tylko kierunek. I teraz się powinienem skupić, ponieważ się nie mogę w ogóle skoncentrować na wycelowaniu w niego. Tak naprawdę dzięki naszym ulepszeniom armora wycelowanie w niego może być ważniejsze niż niż go unikanie. No i na szczęście udało mi się pokonać tego bossa. Co prawda było blisko, ale biorąc pod uwagę, że to była walka z pełnym komentarzem, że tak to ujmę, to poszło nam niewiarygodnie dobrze. Zostało nam 4 punkty życia, prawdopodobnie jeden ze słabszych ataków bylibyśmy w stanie przetrwać. No i jak widzicie, teraz zdobyliśmy Silk Shot z dosyć nieciekawym skrótem, jeżeli chodzi o nazwę. No i co, zapisujemy teraz nasze kolejne osiągnięcie. Ogólnie będę zapisywał po każdej walce, w tym pierwszym, a raczej drugim odcinku to był taki troszeczkę mój błąd i pominięcie. No 7 minut, czyli zgadza się z czasem nagrywania odcinka. Oczywiście też troszeczkę sekund jest zawsze pomiędzy moimi rozpoczęciami i zakończeniem nagrywania, dlatego też jest troszeczkę więcej niż w rzeczywistym odcinku upłynęło czasu. Na szczęście to jest maksymalnie z 20 sekund, ponieważ może być nieudane rozpoczęcie nagrania. I tą ciekawostką na koniec odcinka kończymy. Na razie, no i cześć.